Cześć, witam Cię serdecznie na live, którego totalnie nie planowałam. Totalny spontan, musicie wybaczyć mi, wiecie, nieprzygotowanie i tak dalej. Zdążyłam tylko sobie szybko pomalować usta i powiem tak, to miało być wideo, które rozkminiałam na YouTube'a. Znaczy to w ogóle jest dzisiejsza inspiracja, troszeczkę mówiłam o tym dzisiaj na story. Zupełnie nie myślałam o tym, że będę o tym robić live'a. Jest to mój pierwszy live na Instagramie, jeszcze nigdy nie robiłam live'a na Instagramie, także hello, hello. Ale dzisiaj miałam taką inspirację, że usłyszałam, siedząc w głowie, spisując to, co chcę powiedzieć w nagrywanym wideo na YouTubie. I przyszła mi taka myśl intuicyjna, a jakby tak zrobić live'a? Live'a? No nie robisz live'ów, ale proszę bardzo. Więc poszłam za głosem intuicji, robię live'a. A dzisiaj chcę powiedzieć Ci o tym, że klarowność jestem z powrotem, bo uwaga, mój limit Instagrama na dzisiaj się wyczerpał, ale mam nadzieję, że już jestem z powrotem. Więc dzisiaj chcę Ci opowiedzieć o takim temacie, jakim jest, że klarowność przychodzi w działaniu. I dzisiaj troszeczkę przed chwilą na story nagrywałam o tym, jak trochę czuję też to, że coaching głosowy, mentoring głosowy, w ogóle forma nagrywek głosowych, jak może nam towarzyszyć w rozwoju i dlaczego jest to fajna i nowa taka opcja, która gdzieś tam coraz częściej się pojawia na rynku, z której ja już korzystam od 6 miesięcy i myślę sobie, że to jest super sprawa, ponieważ telefon zawsze masz pod ręką, możesz to zrobić z każdego miejsca i nie potrzebujesz poświęcać stricte, nie wiem, 15 czasu, pół godziny czasu, czy być na żywo na kamerce. Możesz po prostu nagrać wiadomość, nagrać pytanie, a potem odsłuchać odpowiedzi i wracać do nich kilkukrotnie, czy robić sobie notatki. Ale nie o tym, chociaż to było powiązane. Dzisiaj nie wiem, czy mogę tak o tym mówić jeszcze oficjalnie, bo nie wiem, bo chyba to jeszcze nie zostało ogłoszone u Asi. No ale tak trochę przebąkując, szykujemy się do wspólnego live'a, który odbędzie się w pierwszej połowie lutego. I gdzieś chciałyśmy się złapać z tematem, na który na tego live'a umówiłyśmy się już z 2 miesiące temu. Więc wyobrażacie sobie, przez te 2 miesiące każda już jest w innym miejscu, każda gdzieś tam wydarzyło się tyle rzeczy w naszym życiu i chorowania, i procesów, transformacji i wielu, wielu różnych rzeczy. Sami wiecie, jak to jest, nie? 2 miesiące życia, a teraz mam wrażenie, że czas po prostu tak przyspiesza, świat tak przyspiesza, że wszystko dzieje się mega szybko i mam <laughs> wrażenie, że nie wyrabiam. Dajcie znać, jak będziecie odsłuchiwać w komentarzu, czy też tak czujecie i czy też tak masz.
Czy też tak macie? I gdzieś mi przyszło, kiedy zaczęłyśmy rozmawiać, brainstormować o tym, o czym chcemy powiedzieć, co może dać wartość dla naszych odbiorców, no to zaczęłyśmy się wymieniać różnymi pomysłami. I też taka wiadomość, którą właśnie nagrałam Asi, w której mówiłam, że też czy mogłaby mi dać więcej opowiedzieć o tym, jak ona to czuje, bo chcę się po prostu połączyć głębiej z tym tematem, zanurzyć w tym i też zobaczyć, co mi przychodzi. I wtedy zdałam sobie tak sprawę, że dopóki my jesteśmy w głowie, dopóki myślimy o tym, co chcemy zrobić, że tak, na przykład ten live, tak, że tak, ja zrobię tego live'a, a to może o tym powiem, może o tamtym, może coś tam i sobie siedzę w tej głowie i planuję i coś tam wymyślam, to to nie jest to samo w momencie, jak ja już naprawdę spotykam się na przykład z tą osobą, czy spotykam się sama ze sobą, jeżeli to ma być live, w którym jestem tylko ja, jakiś taki spokojny czas, czy w medytacji, czy po prostu wzięcie kilku oddechów, osadzenie się w swojej przestrzeni, osadzenie się bardziej w swoim sercu i osadzeniem się w swojej intuicji, takim głębszym połączeniu z tym, co nas prowadzi, to dopiero wtedy i działając, robiąc jakiś pierwszy krok, czyli wykonując telefon, czy wychodząc właśnie, no tak jak ja teraz, robiąc live'a, czy jakąś nagrywam story, czy piszę jakiś post, coś robię, działam, to dopiero wtedy ta klarowność przychodzi, bo ja mogłabym sobie siedzieć i myśleć, ale dopóki się nie połączyłam z tym tematem mocniej, dopóki nie zaczęłam brainstormować tego, co mi przychodzi i z takiej... Brakuje mi polskiego słowa. Brainstormować, czyli <laughs> z burzy mózgów. O, z takiej burzy mózgów wychodzi taka też klarowność. I tak sobie właśnie przyszły do mnie dzisiaj te dwie rzeczy. I teraz powiem Wam parę takich konkretnych przemyśleń, ale przyszły do mnie właśnie te dwie rzeczy, że dopiero jak zaczynamy coś robić, to przychodzi ta klarowność. Jak zrobimy ten jeden krok, zobaczymy, rozejrzymy się w koło, mówię, aha, dobra, teraz to wygląda tak, no to dobra, no to kolejny krok i kolejny i znowu zatrzymuję się, rozglądam się, aha, no dobra. I dopiero właściwie z każdym kolejnym krokiem otwierają się nowe drzwi i otwierają się nowe możliwości i dopiero wtedy jesteśmy w stanie zauważyć i podjąć decyzję, co będzie dalej, bo z punktu dzisiejszego teraz to Ty podejmujesz decyzję z punktu, w którym jesteś w tej chwili, z tego mindsetu, który masz w tej chwili i z takiego emocjonalnego miejsca, w którym jesteś teraz. A to, co doprowadzi Cię do Twojej wizji życia, którą mam nadzieję, że masz zrobioną, a jeśli nie, to polecam Ci zapisać się do mojej listy mailingowej i pobrać bezpłatny prezent, gdzie taką wizję życia możesz sobie stworzyć. Jest to PDF, e-book o takie Twoje miejsce do celebracji, więc masz tam miejsce do celebrowania, do stworzenia swojej wizji i też do połączenia się ze swoim sercem i intuicją w trakcie czy poprzez medytację właśnie wizji życia z koniem przewodnikiem, więc coś nietypowego, coś, czego nie ma, coś, czego ja jeszcze nie spotkałam. Właśnie zapraszam programy rozwojowe z końmi do medytacji, żebyście chociaż trochę mogły doświadczyć tego, jak to jest być w kontakcie z koniem, jak można rozwojowo z nimi pracować. I wszystko to w zaciszu swojego domu, więc jeżeli masz ochotę, to zapraszam Cię serdecznie. Oczywiście link jest w bio, tam znajdziesz link do zapisania się i od razu dostaniesz możliwość pobrania tego prezentu. I ta klarowność właśnie pojawia się wtedy. I wracając do tej wizji życia, czyli jeżeli już masz tą wizję życia, to potrzebujesz zastanowić się, jak się czujesz ty z przyszłości, albo jakie decyzje podejmujesz ty z przyszłości. Powiedziałam przeszłości? To nie to. Z przyszłości. I po prostu z punktu widzenia tej osoby, którą się chcesz stać, z punktu widzenia tej osoby, która ma to, co chcesz mieć, zastanowić się, okej, no to jakie ta osoba podejmuje decyzje, jak to osoba się czuje. I z tego miejsca podejmować decyzje, z tego miejsca ruszać w te pierwsze kroki i właśnie w działanie, i wtedy ta klarowność przychodzi. Myślę, że najgorszy i dla mnie w ogóle to była zmora, to był moment, kiedy trzeba było podjąć jakąś decyzję i każda decyzja wydawała się zła. I nie wiedziałam, jaką decyzję mam podjąć, co ja mam zrobić. Wtedy jest taki, ja tak przynajmniej mam taki chaos w głowie. Raz mam tak, raz inaczej, no niby plusy, tu minusy, ale tak naprawdę to nie jest głos intuicji, tylko logiki, głos ego, może to, może tamto. I takie mam poczucie wtedy, że się rzucam między jednym, między drugim i tak naprawdę to nic z tego nie przychodzi. Decyzję w ogóle ciężko jest podjąć, a ja mam coraz większą frustrację i coraz większą frustrację i coraz większą frustrację i takie poczucie przytłoczenia tym, że jakaś jest decyzja do podjęcia, ale jakby rozwiązania to w ogóle tam nie widać, nie? I to jest w ogóle też coś, co tak usłyszałam takie zdanie, oczywiście mam notatki, więc będę sobie zerkać. Usłyszałam takie zdanie, że pewność siebie przychodzi wraz z doświadczeniem, a doświadczenie buduje się. To jest bardzo ważne. A doświadczenie buduje się robiąc i działając. I to, powiem szczerze, było dla mnie takie uwalniające, bo w erze tego, że każdy oczekuje, że na przykład pójdziesz na studia, a po studiach znajdziesz pracę, a w tej pracy mówią Ci, że powinnaś mieć w CV 3 lata doświadczenia, no to hello. No to gdzie masz to doświadczenie, nie? Czyli jakby wszyscy oczekują, że będziesz mieć doświadczenie, ale w sumie to nikt nie chce Cię wziąć, żebyś to doświadczenie zdobyła. To jest jedna sprawa, ale druga sprawa już od takiej naszej strony, czyli tutaj mamy, ja mam taką zdolność do patrzenia ze strony pracownika i ze strony pracodawcy, jest też to, czy my dajemy z siebie wszystko, żeby to doświadczenie zdobyć. Czyli tak naprawdę, czy ja na przykład decyduję się, że bezpłatnie coś zrobię przez jakiś czas, żeby się nauczyć, żeby zdobyć doświadczenie i żeby właśnie być może zdobyć przede wszystkim nowe umiejętności, bo tych umiejętności nikt Ci nigdy nie zabierze, czasu nie odzyskasz, ale te umiejętności zostaną z Tobą, no i po prostu będą Twoim zasobem na przyszłość. Także tutaj są te dwie strony medalu, tak? Ale po prostu musimy zacząć robić coś, żeby się nauczyć. I teraz a propos live'ów, <laughs> które o dziwo zawsze mnie stresowały, a dzisiaj totalnie nie, ale widzicie w ogóle, nie? Totalne nieprzygotowanie, ale to nic. Idę w działanie, bo też tak powiedziało, zawołało moje serce, zawołała moja intuicja i pojawiło się takie, o, może live? Mówię, okej, nigdy nie robiłam na Instagramie, w sumie nie wiem, jak to zrobić, może wyjdzie. I oczywiście nagranie będzie na YouTubie, jeżeli się zapiszę, <laughs> bo tego jeszcze też nie rozpracowałam. I tak sobie myślę, że właśnie tak naprawdę jak ja sobie pomyślę o swoim pierwszym filmiku na wideo, czy swoim pierwszym live'ie na Facebooku, który było gdzieś tam w kampanii do warsztatu właśnie rozwojowego z końmi rok temu, niecały, to wiecie, to w ogóle jakaś, myślę, że masakra. Generalnie byłam mega spięta, nie wiedziałam, musiałam, wiecie, pilnować tego, co chcę powiedzieć, a jednak ten zmysł mówienia i w ogóle właśnie mowy, to ja mam od zawsze. Ja po prostu zawsze dużo gadałam, dostaję feedback, że ludzie lubią tego słuchać i jest to pewien zasób, którego ja powiedziałam, nie, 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 ja się boję, ja nie wiem, ja nie umiem. I to właśnie przychodzi mi z działaniem i teraz z każdym kolejnym nagraniem wideo, z każdym kolejnym takim wyjściem ze swojej strefy komfortu, bo to jest dla mnie wyjście ze swojej strefy komfortu, To zdobywam to doświadczenie, którego potem nikt mi nie zabierze i potem oglądając to ktoś może powiedzieć, a dobra, bo to tak na luzie i w ogóle to sobie gadasz, tu tego jest super i tak, jest super, ale to wymaga jakiegoś przygotowania i powtarzalności. Jak to robię już 10. raz, to czuję się lepiej, jak robię 20, to już w ogóle jest jeszcze lepiej, tak? A jak się 800 razy zrobi, to już w ogóle wychodzisz i nawet bez żadnego przemyślenia wiesz, co masz powiedzieć. I teraz wracając do tego zdania, że ta pewność siebie przychodzi wraz z doświadczeniem, a to doświadczenie się buduje robiąc i działając, to wyobraź sobie sportowca, który trenuje raz w tygodniu, ok? A drugi trenuje codziennie. To który po roku czasu ma szansę, że na przykład zdobędzie te potrzebne umiejętności, żeby wejść do drużyny, do której aspiruje? Jak myślisz? Ja myślę, że ten, który ćwiczy codziennie, bo to wpływa na mechanikę jego ruchu, to wpływa na jego technikę. Po prostu on powtórzy to 365 razy dany element, a ta druga osoba, która ćwiczy raz w tygodniu, 52 razy. Więc jest jednak duża różnica. 52 razy, a 365 razy, tak? Albo wyobraź sobie mówcę. Jeden mówca występuje 4 razy w roku, drugi mówca występuje 2 razy w miesiącu. To jak myślisz, który będzie... To nie jest chyba dobre może pytanie, że który będzie lepszym mówcą, bo do tego dochodzą jakieś inne jeszcze rzeczy, ale który będzie bardziej pewny siebie na scenie, czy w jakiejś innej formie, jak będzie mówił. Ten, który mówi 4 razy w roku, czy ten, który mówi 2 razy w miesiącu? Bo to znowu jest ta liczba powtórzeń. Mój tato zawsze mówił, że jak z koniem powtórzysz coś 800 razy, to na pewno zapamięta już do końca życia, a niektórzy mówili, że jeszcze dłużej. Więc to jest o tej powtarzalności, to jest o tym stawianiu się do tego, co być może jest niewygodne, czego być może teraz się boisz. Do tego właśnie sobie zdałam <laughs> sprawę, że ja po tym live'ie to ja nie wiem, jak go zakończyć, ale to jest teraz nieważne. I jak ty się do tego stawiasz? Czyli jaką ty energię w to wkładasz, co robisz, gdzie kierujesz tą swoją uwagę i swoją uważność, co jest dla ciebie teraz ważne, jaką masz powtarzalność i to buduje twoją pewność siebie. I z każdym kolejnym razem, jak troszeczkę moja mentorka mówi safe stretch, czyli jeżeli rozciągasz się trochę bardziej niż to, co jest twoją normą, czyli troszeczkę poszerzasz swój zasób jakichś czy umiejętności, czy po prostu tego, co jesteś w stanie przyjąć, to ty tak rozszerzasz regularnie swój taki pojemnik tego, co możesz przyjąć, tego, co możesz znieść. Oczywiście tak bardzo mówiąc, trochę może się kojarzy negatywnie, ale tego, co jesteś w stanie pomieścić. O, czyli twój kontenerek jak jest taki, to za każdym razem, jak robisz jakiś mały kroczek i zdobywasz jakieś doświadczenie, on się poszerza, poszerza i poszerza. I nagle się okazuje, że dostajesz całkiem inne propozycje. Nagle okazuje się, że pewne rzeczy są dla ciebie łatwiejsze i po prostu rzeczy zaczynają płynąć, ale zaczynają płynąć, bo twoje ciało przestaje już być takie spięte, na przykład jak wychodzisz na live, a tylko się rozluźniasz i możesz myśleć o tym, co chcesz powiedzieć. Czy na przykład wychodzisz na jakąś rozmowę, jeżeli idziesz na rozmowę o pracy i byłeś na 50 takich, no to już jak idziesz na tą 50. rozmowę, no to rozumiem, że prawdopodobieństwo jest takie, że przychodzisz tam i po prostu jesteś sobą, bo wiesz, że tylko bycie sobą ci zagwarantuje to miejsce pracy lub nie, ale też jeżeli ktoś nie zaakceptuje tego, kim jesteś, to właściwie czy ty chcesz pracować w takiej pracy, w której musisz udawać, że kogoś innego? Podejrzewam, że nie, bo zakładam, że jesteś świadomą osobą, że chcesz robić to, co lubisz i nawet jeśli nie jest tak dzisiaj, to wiesz, do czego dążysz i masz wizję tego, że któregoś dnia chcesz być gdzieś indziej i sobie powoli, powoli do tej wizji kroczysz. I taka kolejna rzecz właśnie to jest to, że ta pewność przychodzi po prostu z działaniem. Jeżeli zrobisz coś raz, 10., 50., setny, po prostu jest jakby niemożliwe, żebyś nie stała się bardziej pewna siebie w tym, co robisz. Myślę, że to jest po prostu niemożliwe. Jak coś powtarzasz, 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 stajesz się w tym coraz lepsza, przychodzi ci to z większą lekkością, z większym flow i po prostu lecisz i płyniesz. I takim kolejnym zdaniem, które też usłyszałam w tym roku i myślę, że jest takie lekko wstrząsające, że to nasza pewność tworzy rezultaty, a nie odwrotnie. Czyli to nasza wiara, nasza pewność, to jak my za czymś staniemy, że coś jest dla nas ważne i mamy do tego jakiś konkretny feeling, to to tworzy nasze rezultaty, że to w końcu kliknie, że ty czujesz w sercu, czujesz z tego głosu, że ta intuicja cię prowadzi i czujesz w sercu, że to, co robisz, jest tym, co masz robić, no to te rezultaty w końcu przyjdą. A nie, że my czekamy, jak rezultaty przyjdą, to ja na przykład, to ja zacznę pracować, albo no jak się ktoś zgłosi, no to ja powiem, jaka jest moja oferta. No chyba nie. Najpierw musisz powiedzieć, jaka jest twoja oferta, żeby ktoś się do ciebie zgłosił, nie? I tutaj wjeżdża, bym powiedziała, duży temat. Dzisiaj tylko tak pokrótce, nie będę go tak bardzo rozwijać, bo to temat rzeka.
Ale tutaj wjeżdża taki temat planowanie vs rzeczywistość, nie? Czyli to myślenie, planowanie vs działanie, tak? Czyli to też fajne takie zdanie z programów rozwojowych z końmi, z metody Horse Assisted Education, ale jakby około różnych metod. Mówi się o tym, że mapa to nie terytorium. No bo wyobraź sobie na przykład, ile razy jest taka sytuacja, że nawigacja cię gdzieś prowadzi i prowadzi cię na zadupia. I ma być droga ładna, na skróty, ale nie ma. No i nie możesz tam pojechać. No to wyobraź sobie, właśnie tak jest z mapami, tak? Czyli mapa to jest pewien ogląd sytuacji, to jest to, jak powinno, taki wiecie, ramowy plan, jak to powinno wyglądać, jaka jest szansa, że tam jest ten las, ta droga, ta rzeka. No ale potem jedziesz tam, idziesz tam i dopiero wtedy widzisz, czy tak naprawdę to tam jest. I podobnie jest właściwie z naszym... No to wyobraź sobie, że ty myślisz sobie na przykład, jak bym się zachowała, gdybym występowała publicznie. No to możesz sobie myśleć, nie? Jak tam zareaguje twoje ciało, no może bym się bała, może bym się stresowała, ale tak naprawdę to nie wiesz, nie? Nie wiesz, dopóki nie staniesz na tej scenie i nagle się nie okaże, że wszyscy na ciebie patrzą i czekają, aż ty coś powiesz, a ty tam stoisz i dzień dobry. No. I dopiero wtedy ty wiesz, jak reaguje twoje ciało, czy się spinasz, jak bardzo się stresujesz i co się w ogóle z tobą dzieje. Dopiero wtedy możesz tak naprawdę tego doświadczyć. I tak sobie myślę, że dlatego też programy rozwojowe z końmi są takie, bym powiedziała, nie wiem, wyjątkowe, takie, nawet nie wiem, jak to powiedzieć, ale właśnie, że masz pewną mapę, a potem wyruszasz w teren. Wyruszasz w kontakcie z koniem i zaczynasz doświadczać tego, jak to naprawdę wygląda na poziomie emocji, na poziomie ciała, na poziomie również umysłu. Zaczynasz być w danej rzeczywistości, w danej sytuacji, nawet jeżeli to jest sytuacja jakby stworzona w pewnym sensie sztucznie, jest jakąś metaforą, to w niej odnajdujesz prawdziwe emocje i obserwujesz prawdziwie reakcje ze swojego ciała, czyli ja to nazywam mapowaniem, takie trochę jakby nakładanie intencji pewnej ramy na dane doświadczenie, czyli na przykład możesz to samo doświadczenie z końmi zrobić i nakładać na nie, powiedzmy, filtr za każdym razem inny.
Za każdym razem może to dotyczyć czegoś innego, innego tematu, innej sytuacji i nawet choćbyś robiła dokładnie to samo ćwiczenie z koniem, jakieś proste wejście w kontakt czy obserwacja stada, nakładając jakikolwiek temat chcesz, za każdym razem dostajesz inne odpowiedzi, bo jest inny temat, ale dostajesz te odpowiedzi z trzech poziomów, z poziomu umysłu, z poziomu ciała i bam, nie ma światła. <laughs> Ale może naprawimy tę sytuację. Albo i nie. No nic. To znaczy, że chyba czas kończyć. I takim ostatnim przesłaniem, które chcę Ci zafundować, też zobaczę, może się da coś z tym zrobić. No nie da się. Więc takim ostatnim przesłaniem, z którym chcę Cię zostawić, to jest to, żebyś podjęła pierwszy krok. Napisz w komentarzu, nawet jak będziesz odsłuchiwać, napisz w komentarzu, czego obecnie się boisz. Czego tak teraz najbardziej się boisz? Jakiego kroku najbardziej się boisz teraz zrobić? Czy w swoim życiu prywatnym, zawodowym, czy w swoim biznesie? Czego na ten moment się boisz najbardziej? A potem zastanów się, jaki pierwszy mały krok możesz zrobić, żeby być w tym działaniu i żeby dostać tą klarowność, żeby doświadczyć tego, jak ja się czuję, kiedy to robię. Bardzo Ci dziękuję za dziś, za tego spontanicznego live'a. Mam nadzieję, że uda się go zapisać i oprócz tego, że będzie dostępny tu na Instagramie, to również udostępnię go za jakiś czas na moim kanale YouTube, także zapraszam Cię również do sesji 1 na 1 ze mną, do warsztatów rozwojowych z końmi. Najbliższe warsztaty już będą w maju tego roku, także zapraszam Cię serdecznie. Zapraszam Cię do odkrywania swoich talentów, także naprawdę wybór jest bardzo duży i mam nadzieję, że będziemy widzieć się już niedługo. Cześć!